Teraz typ zadania pod tytułem ile liczb można utworzyć. Bardzo możliwe, że jedno z zadań otwartych na maturze podstawowej to będzie albo prawdopodobieństwo i na przykład rzut dwoma kośćmi, albo kombinatoryka i właśnie będą pytali, ile liczb będzie można otworzyć z bla bla bla, takich, że jakieś parzyste, nieparzyste i tak dalej. I mamy takie zadanko, ile jest liczb naturalnych czterocyfrowych takich, że w ich zapisie dziesiętnym występuje jedna cyfra nieparzysta i trzy cyfry parzysta. No i teraz uwaga, 0 jest cyfrą parzystą, gdybyście się jeszcze zastanawiali. To gdy sobie wypiszemy wszystkie cyfry, to 5 jest parzystych i 5 jest nieparzystych, 0 jest parzysta. Czyli mamy wypisać liczby naturalne czterocyfrowe takie, że w ich zapisie dziesiętnym występuje jedna cyfra nieparzysta i trzy cyfry parzyste. Problem z tego typu zadaniami jest taki, że jeżeli będzie 0 na samym początku, to utworzona teraz taka liczba nie jest wcale liczbą czterocyfrową, tak? No bo jak 0 jest na początku, no to nie jest w tym momencie to żadna czterocyfrowa liczba naturalna. To już jest liczba trzycyfrowa. Czyli na samym początku nie może być 0. I teraz w kolejnym kroku przemyślimy, jak rozstawić te liczby parzyste i nieparzyste. Wiemy, że ma być jedna cyfra nieparzysta i trzy cyfry parzyste. Teraz tak, jeżeli liczba nieparzysta stoi na pierwszym miejscu, no to super, bo nie musimy się martwić o to 0 na samym początku, no bo na pewno nieparzysta jest różna od zera. To będzie albo 1, albo 3, albo 5, albo 7, albo 9. Czyli w tym momencie jest ok. Natomiast gdyby tu była parzysta, a tutaj nieparzysta, na przykład, albo ta nieparzysta byłaby tutaj bądź tutaj, no to w tym momencie to już będziemy musieli się martwić o to 0, no bo na samym początku to 0 być nie może. Ok, czyli mamy jeden taki przypadek, kiedy nieparzysta będzie na samym początku, a parzyste będą dalej. Mówię na razie o samym rozmieszczeniu po prostu nieparzystych i parzystych. Czyli piszemy sobie tak, 1 raz. No i teraz tak, chcemy sobie rozkminić, ile jest takich przypadków, że na początku jest nieparzysta. Nieparzystych mamy 5, raz, 2, 3, 4, 5, więc pod nieparzystą możemy wstawić 5 cyfr. Pod parzystą z kolei również możemy wstawić 5, pod tą też 5 i pod tą też 5. Nie ma nigdzie w treści zadania napisane, że cyfry nie mogą się powtarzać, więc jak się będą powtarzały, będzie ok, więc możemy tutaj sobie wybierać 5, 5 i 5 spośród parzystych. Takich przypadków, że n nie będzie stało na pierwszym miejscu, mamy 3. N będzie stało tutaj, n będzie stało tutaj lub n będzie stało tutaj. Więc piszemy sobie 3. No i teraz na pierwszym miejscu mogą być tylko 4 cyfry. Tutaj może być 2, 4, 6 lub 8. Tutaj nieparzystych może być 5, parzystych może być dalej 5 i tych parzystych może być dalej 5. No i te przypadki sobie dodamy I teraz możemy to policzyć po prostu najprościej na kalkulatorze, albo wyciągnąć 5 razy 5 razy 5 i tutaj zostanie 5 plus 12, czyli 125 razy 17 i to jest równe 2125, ale najprościej po prostu to policzyć na kalkulatorze. To plus to, no i wyjdzie tyle. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, w których cyfra dziesiątek jest o 2 większa od cyfry jedności? Znowu zapisujemy sobie w ten sposób miejsca, na których mają stać te cyfry. No i teraz cyfra dziesiątek jest o 2 większa od cyfry jedności, czyli na przykład tutaj będzie 1 i tutaj będzie 3, tutaj będzie coś dowolnego, tak? Na przykład 5. I to jest jedna z takich cyfr. No i teraz zapytajmy się, ile w ogóle może być takich par tutaj, żeby ta cyfra była większa, żeby ta cyfra była o 2 większa od tej. Czyli może stać tak, 0 i 2, może stać 1 i 3, 2 i 4, 3 i 5, 4 i 6, 5 i 7, 6 i 8, 7 i 9 i tyle, bo gdyby tutaj było 8, to tutaj musiało być 10, a to jest niemożliwe, może być tylko 0, a 0 nie jest o 2 większe. Czyli mamy takich par raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 par. Czyli rozkminiając liczbę taką trzycyfrową, rozkminiamy tak naprawdę, że tutaj jest ileś tam cyfr i tutaj jest ileś tam par. Wiemy, że tutaj jest 8 par. Teraz pytanie, ile może być cyfr na pierwszym miejscu? Nie ma żadnego ograniczenia, jeżeli chodzi o pierwszą cyfrę, natomiast wiemy, że tutaj nie może stać 0, no bo w tym momencie nie jest to liczba trzycyfrowa. Czyli możemy sobie tutaj wrzucić 1, 2, 3 i tak dalej, aż do dziewiątki, czyli łącznie mamy 9 możliwości. No i stosujemy regułę mnożenia 9 razy 8, czyli 72. Jeśli rozwiązujemy zadanie w ten sposób, no to warto to jakoś mądrze uzasadnić, że tutaj mamy 8 możliwych par liczb, że cyfra dziesiątek jest o 2 większa od cyfry jedności, a tutaj może być jedna z 9 cyfr, więc mamy 9 razy 8 równa się 72, no i w odpowiedzi 72 liczby. I tyle. Ok, kolejne zadanko. Oblicz, ile jest liczb naturalnych pięciocyfrowych, w zapisie których nie występuje 0, jest dokładnie jedna cyfra 7, dokładnie jedna cyfra parzysta. No i teraz tak.
Mamy tym razem aż 5 miejsc. Wrzucamy tutaj sobie jedną siódemkę, wrzucamy jedną liczbę parzystą. No i teraz skoro nie ma ani siódemki, ani parzystej, to pozostałe muszą być nieparzyste. Gdzie nieparzysta to jest jedna z cyfr 1, 3, 5 lub 9. No bo nie może być siódemką, bo siódemka może być dokładnie jedna. To powinienem bardziej napisać w ten sposób. O. I teraz bardzo fajnie, że nie mamy w zapisie zera, no bo nie musimy się martwić o to pierwsze miejsce. Co by było, gdyby 0 było na pierwszym miejscu, a to zawsze sprawia problemy. No i teraz zastanówmy się, na ile sposobów możemy sobie rozmieścić w ten sposób tutaj tą siódemkę i liczbę parzystą i liczbę nieparzyste. Jeżeli rozmieścimy sobie liczbę 7 i liczbę parzystą, to wiadomo, że pozostałe są liczbami nieparzystymi, więc już o nie nie musimy się martwić. Czyli po prostu wystarczy, że rozmieścimy siódemkę i rozmieścimy liczbę parzystą. I teraz jest pięć sposobów, na które rozmieścimy siódemkę. Możemy ją wsadzić albo tu, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu. Czyli sposobów na rozmieszczenie cyfry 7. Dalej. Jeżeli ustawiliśmy już siódemkę, to na ile sposobów możemy ustawić liczbę parzystą? Odpowiedź brzmi na 4, no bo zostały tylko 4 miejsca, bo jedną już zajęła siódemka. Sposobów na rozmieszczenie liczby parzystej. Ok, i dalej. Te cyfry już są jakby rozmieszczone, bo wiemy, że jeżeli zajęliśmy miejsce dla siódemki, zajęliśmy miejsce liczby parzystej, no to pozostałe są już rozmieszczone. To teraz zastanówmy się, ile jest przypadków dla liczb parzystych i nieparzystych. Parzystych mamy łącznie 5, bez zera, czyli skucha, czyli 4, bo parzysta należy też do zbioru 2, 4, 6 lub 8, bez zera. Więc 4. Możemy napisać, że liczba możliwych liczb parzystych. No i teraz razy nieparzyste, razy nieparzyste, razy nieparzyste. Bo tutaj liczba możliwych liczb nieparzystych. No i całość to jest 4 do piątej razy 5, czyli 5120. No i teraz kolejny typ zadań. Ile można utworzyć liczb trzycyfrowych, cyfr takich, w których cyfry nie powtarzają się?
Czyli będzie to liczba trzycyfrowa. No i na pierwszym miejscu nie może być żadna liczba, nie może być 0, czyli może być tylko raz, 2, 3, 4, 5 liczb, czyli tutaj mamy 5. Teraz tak, cyfry nie powtarzają się, czyli jedną już sobie wybraliśmy, na przykład jedynkę, ale mamy teraz do dyspozycji 0, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na drugim miejscu to 0 się pojawiło. Czyli znowu mamy 5 cyfr do wyboru. No i teraz wykorzystujemy już jakąś cyfrę, no i zostały tylko 4. Czyli stosując regułę mnożenia mamy 5 razy 5 razy 4, czyli dokładnie 100. A teraz cyfry mogą się powtarzać. Czyli na pierwszym miejscu mamy 5, no bo któreś z tych bez zera. Na kolejnym mamy 6 i na kolejnym też mamy 6. No a możemy sobie wziąć już dowolną z nich. Czyli będzie 30 razy 6, czyli 180. No i ostatnie zadanie, ile można utworzyć liczb czterocyfrowych parzystych? Czyli takich liczb, że tutaj stoi cokolwiek, tutaj stoi cokolwiek, tutaj stoi cokolwiek, tutaj oczywiście cokolwiek bez zera, no i tutaj stoi liczba parzysta. I cyfry mogą się powtarzać, bo nic o tym nie mówią, że nie mogą. Czyli tutaj mamy 9 możliwości, bo wszystkie bez zera. Tutaj mamy 10 możliwości, bo wszystkie cyfry z zerem. Tutaj mamy 10 możliwości, a tutaj tylko 5, bo 5 jest parzystych. Czyli jak sobie to wymnożymy, mamy 100 razy 45, czyli 4500.